Cześć, z tej strony Kamil. Zapraszam Was na zajęcia organizowane przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Zajęcia, które poprowadzę, będzie to spalanie obiadu, do którego będziemy potrzebowali dużą piłkę gimnastyczną oraz w późniejszej części położymy się na karimacie. Można się położyć na podłodze, na dywanie, na czymś miękkim, tak żeby ćwiczyło nam się komfortowo. Zaczniemy sobie od rozgrzewki, od górnych partii. Zaczniemy od rąk. Piłkę chwytamy w dłoniach na wysokości klatki piersiowej. Zaczynamy przyciągać piłkę do klatki piersiowej i wypychamy do przodu. Do klatki piersiowej i wypychamy do przodu. Cały czas piłka na wysokości klatki piersiowej. Włączamy stopery. Uwaga, czterdzieści pięć sekund pracy, pięćdziesiąt sekund odpoczynku. Zaczynamy. Przód, tył, przód, tył. Utrzymaj piłkę cały czas na tej samej wysokości. Przód, tył, ramiona mocno napięte. Przód, tył, plecy proste. I powrót. Przód. I powrót. I wracamy. piętnaście sekund. I powrót. Utrzymuj cały czas piłkę na tej samej wysokości. I wracam. Przód. I wracam. Przód. I powrót. Rozluźnij sobie ręce. pięćdziesiąt sekund jest to czas dla Ciebie, abyś mógł odpocząć, uregulować oddech. Kolejne ćwiczenie będą to krążenia naprzemiennie, raz w jedną stronę, raz w drugą. Zaczynamy, pozycja wyjściowa, piłka na dole. Krążenie w lewą stronę, krążenia w prawo, krążenie w lewą stronę, krążenie w prawo. Obszerny ruch. Pozostało nam jeszcze piętnaście sekund. Spokojnie, przygotuj się. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że jesteś gotowy. Zaczynamy. Obszerny ruch w jedną stronę, obszerny w drugą. Ręce proste w łokciach i zmiana kierunku. W lewą stronę i w prawo. W lewo i w prawo.
I wracamy. Jeszcze dwa powtórzenia. Raz. Zatrzymaj. Zmiana kierunku. Dwa. I krótka przerwa. Rozluźnij ręce. Ureguluj oddech. Kolejne powtórzenie. Stopy rozstawiamy na szerokość bioder. Naszym zadaniem będzie unieść piłkę do klatki piersiowej. Skręt do boku. Opuść. Króciutka przerwa. Góra. W drugą stronę. Opuść. Krótka przerwa. I tak ćwiczymy czterdzieści pięć sekund. Jeszcze mamy piętnaście sekund odpoczynku. Przygotuj się. trzy, dwa, jeden. Uwaga! Zaczynam. Góra. Ze skrętem. Hop. I dół. Góra. I dół. Do boku. I dół. Góra. Stopy cały czas przyklejone do podłoża. Stoją w miejscu. Pięt nie odrywamy. Góra. I dół. Góra. Do boku. I dół. Jeszcze dwa powtórzenia. Góra. Do boku. I dół. Ostatnie powtórzenie. Góra. Ze skręt. Hop. I dół. I przerwa. Pokazuję kolejne ćwiczonko. Będą to półprzysiady z wykorzystaniem dużej piłki. Stopy. Oczywiście szerokość bioder troszeczkę szerzej. Pamiętaj, żeby pięty przylegały do podłoża. Półprzysiad z jednoczesnym wypchnięciem piłki do przodu, bioderka mocno do tyłu. W momencie, kiedy przyciągamy piłkę, prostujemy nogi w kolanach. dziesięć sekund jeszcze przerwy. trzy, dwa, jeden. Uwaga, zaczynamy. Do tyłu biodra, piłka do przodu i wraca. Dół. I powrót. Dół. I powrót.
Dół. Pięty dotykają podłoża, nie odrywamy pięt, tylko pięty cały czas przyklejone. I góra. Dół. I góra. dwadzieścia sekund zostało. Dół. I góra. Dół. I góra. Jeszcze dwa powtórzenia. Dół. Góra. Ostatni. Dół. I góra. Rozluźnij nogi. Rozrzuć. Przerwa. Kolejne ćwiczenie. Zdecydowanie trudniejsze. Jedna noga postawa obok piłki, druga zgięta w kolanie. Delikatnie stawiamy ją na piłce. Cały ciężar ciała spoczywa na nodze, która jest obok piłki. Naszym zadaniem będzie wykonać delikatny półprzysiad i góra. Półprzysiad i góra. Staraj się, aby palce były, czy kolano, żeby było w jednej linii z palcami u stóp. Utrzymaj równowagę. Bardzo ważna sprawa. Zaczynaj. I góra. Nie śpiesz się. Skup się tu przede wszystkim na technice ćwiczenia, nie na ilości powtórzeń. I góra. Schodzimy na dół. I góra. Dół. I góra. Dół. I góra. Kolanko idzie na zewnątrz. Czyli na zewnątrz, nie do środka. Jeszcze dwa powtórzenia. I góra. I góra. Ostatnie. Dół. I góra. Przerwa. Rozluź na pewno troszeczkę, w moim przypadku lewa noga popracowała. Krótka przerwa na zmianę pozycji. Zmiana nogi. Noga, która ćwiczyła, teraz znajduje się na piłce. Druga noga obok piłki. Jeszcze dwadzieścia sekund przerwy. Przypomnę, stopa cała na podłożu. Delikatny półprzysiad i góra. Do tyłu biodra i góra. Uwaga, przygotujcie się. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Dół. I góra. Dół. I góra. Dół. I góra. Dół. I góra.
I wracamy. Jeszcze piętnaście sekund. Cztery powtórzenia. Raz. I góra. Dwa. I góra. Trzy. I góra. I ostatnie powtórzenie. Cztery. I góra. Ostrożnie. Odłóż nogę. Rozrzuć. Rozluźnij. Kolejne ćwiczenie. Jak najszerzej rozstaw stopy. Tak, nogi proste w kolanach. Będziemy przetaczać piłkę z ręki do ręki. Jednocześnie przenosząc ciężar ciała z nogi na drogę, biodra do tyłu, plecy proste. Patrzymy przed siebie i przetaczamy piłkę z ręki do ręki. Jeszcze mamy dziesięć sekund. Powoli się przygotowujemy. trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Do boku piłka, ciężar ciała na lewą nogę, przytrzymaj i zmiana. Do boku, przytrzymaj i zmiana. piętnaście sekund. Jeszcze dwa razy. Raz. Do boku. Zatrzymaj. Dwa. Do boku. Zatrzymaj. Rozluźniamy. Przerwa. W kolejnym ćwiczeniu już siadamy na piłce. Stopy na szerokość bioder. Naszym zadaniem będzie przejść na pięty. Brzuchem staramy się jak najniżej zejść do ud. Palce skierowane na siebie, tak żebyśmy czuli tutaj z tyłu napięcie. Przytrzymać chwilę i rozluźniamy. Do tyłu piłka, palce na siebie, na piętach, przytrzymać i wracamy. pięć sekund, cztery, trzy, dwa, jeden. Ręce mogą być delikatnie z boku piłki, tak żeby ją cały czas kontrolować. Do tyłu piła, palce na siebie, napięte. trzy, dwa, jeden i wracamy. trzy, dwa, jeden i wracamy.
Trzy, dwa, jeden i wracamy. Napięte. Trzy, dwa, jeden i powrót. Jeszcze dwa razy. Do tyłu. Mocno palce na siebie, brzuch w kierunku ud. I ostatnie powtórzenie. Do tyłu. Trzy, dwa, jeden. I króciutka przerwa. Usiądź na piłce, rozluźnij nogi. Kolejne ćwiczenie będziemy unosili naprzemiennie. Raz prawą nogę, raz lewą. Odrywamy od podłoża. Za trzecim razem przytrzymujemy troszeczkę dłużej. Plecy proste, brzuch napięty. Utrzymujemy równowagę. Raz, dwa, trzy i znowu zmiana nogi. Utrzymać pozycję stabilnie, siedząc na piłce. Uwaga, zaczynamy. Obawiamy się, dłonie delikatnie z boku, jeżeli nie, ręce nie dotykają piłki i przytrzymaj. Raz, dwa, trzy. Przytrzymaj w górze. Odłóż. Raz, dwa, trzy. Raz jedna noga w górze. Raz druga. Raz, dwa, trzy. Utrzymaj pozycję. Raz, dwa, trzy. I zmiana. Raz, dwa, trzy. Opuść. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Przytrzymaj. Odłóż. Rozluźnij nogi. W kolejnym ćwiczeniu podskoki na piłce. Ręce dołożymy. Praca jak ręce do pajacyka. Rytmiczne podskoki na piłce. Jednocześnie ręce nad głowę, wzdłuż tułowia, nad głowę, wzdłuż tułowia. Połącz te dwa ruchy. dziesięć sekund przerwy. trzy, dwa, jeden. Stopy całe na podłożu, przed piłką. Kąt dziewięćdziesiąt stopni w kolanach. Skaczemy i zaczynamy.
Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Oczywiście tempo tych podskoków, ruchów rąk nad głowę dostosuj do swoich możliwości. Ale staraj się cały czas to tempo zachować równe podczas ćwiczenia. dziesięć sekund. Końcówka. I przerwa. Rozluźnij ręce, bo ramiona na pewno troszeczkę popracowały. Jeszcze czterdzieści sekund przerwy. Odpocznij. W kolejnym ćwiczeniu ręce odpoczywają, ale będą ćwiczyły teraz bardziej nogi. Będą to podskoki na piłce, ale staramy się co drugi podskok zatrzymać w delikatnym półprzysiadzie. Staraj się, żeby pośladki cały czas delikatnie kontrolowały piłkę, żeby piłka nie uciekła spod pośladków. Czyli będą dwa podskoki. Raz, dwa. Przytrzymaj w napięciu. Przytrzymaj w napięciu. Raz, dwa. Przytrzymaj w napięciu. Jeżeli jest ciężko na dwa razy, rób to na trzy bądź na cztery odbicia. Zaczynamy. Raz, dwa i góra. Patrz przed siebie, plecy proste i góra. Raz, dwa. Raz, dwa. dziesięć sekund. I góra. I przerwa. Rozluźnij nogi. Kolejne ćwiczenie bardziej statyczne, będą to krążenia bioder w pozycji siedzenia na piłce. Trzy razy jedną stronę zatrzymujemy, trzy razy drugą. Obszerne ruchy, jak największy zakres wykonujemy ruch. Jeszcze piętnaście sekund przerwy. Oczywiście przerwy wykonujemy, wykorzystujemy w dowolny sposób. Można się napić wody, to jest też bardzo ważne podczas treningu, żeby na bieżąco uzupełniać płyny. pięć sekund przerwy. trzy, dwa, jeden i zaczynamy. Obszerne krążenia. Raz, dwa, Trzy. Zatrzymaj. Druga strona. Raz. Dwa. Trzy. Zatrzymaj. Druga strona. Raz. Dwa. Trzy. Zatrzymaj. I zmiana kierunku. Raz. Dwa. Trzy. Ostatni raz. Raz. Dwa. Trzy. I kończymy ćwiczenie. Powolutku wstajemy. Przechodzimy do ćwiczeń w leżeniu na piłce. Piłka pod biodrami. Jedna noga na karimacie, kocu, podłodze, dywanie, tak? Ręce na wysokości linii barków. Jedna noga zgięta w kolanie. Naszym zadaniem będzie mocno pięta do pośladka, pięta do sufitu, przepraszam. Opuszczam. Cały czas ćwiczy. Jedna noga, góra, dół. Góra, dół. Uwaga. Trzy, dwa, jeden. Tu stabilnie. Góra. Pośladek napinamy. I dół. Góra. I dół. I wraca. Góra. I dół. Mocno pięta, jak najwyżej noga w kolanie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Mocno, wysoko. I dół. Góra. I dół. Ostatnie powtórzenie. Góra. Przytrzymaj. I dół. Przerwa. Zmiana pozycji. Zmiana nogi. Ja się przekręcę na drugą stronę, tak aby lepiej było widać, w jaki sposób wykonuję ćwiczenie. Zmiana nogi. Teraz u mnie noga prawa, pośladek prawy, czyli zgięta noga w kolanie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Staramy się, żeby tak było. Góra, mocno napinamy i dół. Góra i dół. Uwaga. Trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Patrzymy na karimatę.
I ćwiczy tylko poślady, góra i dół. Góra. I wraca. Góra. Opuszczaj. Góra. Opuszczaj. Mocno. Napnij pośladek, pięta wysoko do sufitu. I wracaj. Góra. I dół. Jeszcze dwa powtórzenia. Góra. Góra. I dół. Powolutku. Zejdź z piłki. Ostrożnie. Usiądź sobie na piętach. Wyciągnij daleko ręce. Wdech nosem. Wydech ustami. Wdech nosem. Wydech ustami. Ostatni raz. Wdech nosem. Wydech ustami. I ostatnie ćwiczenie zostało nam na koniec. Bardzo uniwersalne, bardzo kompleksowe, gdzie wzmacniamy ramiona, brzuch, pośladki, nogi. Będzie to standardowa deska na piłce. Będziemy utrzymywali pięć sekund w górze, po czym schodzimy do klęku. Chwila odpoczynku, znowuż góra, pięć sekund. Utrzymujemy stabilnie pozycję, napinamy brzuch, pośladki i znowuż przechodzimy do klęku. Około minuty tego ćwiczenia. Przedramiona na piłce. W klęku troszeczkę kolana możemy dalej odsunąć od piłki. Naszym zadaniem będzie wyprostować nogi w kolanie. Biodra nie za wysoko. Staramy się w jednej linii z plecami. I przechodzimy do klęku. Przygotujcie się. trzy, dwa, jeden. Góra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I przechodzimy do klęku. Odpoczynek. Góra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przechodzimy do klęku. Odpoczynek króciutki. Jeszcze trzy serie. Góra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Przejdź do klęku. Staraj się, żeby brzuch nie dotykał piłki. Jeszcze dwa razy po pięć. Góra. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przechodzimy do klęku. Ostatnie powtórzenie. Góra. Utrzymasz, dasz radę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, przejdź do klęku. Odłóż piłkę, nie będzie już nam potrzebna. Wykonamy kilka ćwiczeń rozciągających. Na koniec troszeczkę rozluźnić pośladek. Rozluźnij najpierw jeszcze nogi. Spokojnie ureguluj oddech, napij się wody. Dosłownie na koniec dwa, trzy ćwiczenia rozciągające. Ok, pierwsze. Jedna noga jak do siadu prostego, palce na siebie, drugą zgiętą w kolanie. Przekładamy stopę na drugą stronę. Kolano do brzucha i trzymaj. Plecy proste i trzymaj. Staramy się tutaj czuć z tyłu poślad. Trzymamy jeszcze. Trzy, dwa, jeden. Rozluźnij. Rozrzuć. Druga noga, ta, która była zgięta przed chwilą w kolanie, wyprostowana. Drugą nogę przekładamy i delikatnie do brzucha w drugą stronę odprowadzamy i trzymamy. Minimum dziesięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odłóż. Rozluźnij. Drugie ćwiczonko. Pięty jak najbliżej pośladków. Delikatnie kolanami, łokciami. Możesz odpychać kolana od siebie. Staraj się tak, aby kolanka jak najbardziej odprowadzić na zewnątrz w kierunku podłoża, wewnętrzna część ud. Zaczynaj. dwadzieścia sekund w tej pozycji. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Już spokojne ćwiczenia. Na zakończenie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok. I rozluźnij.
I na koniec ostatnie ćwiczonko. Obręcz barkowa, ręka do klatki piersiowej. Chwyć jak najdalej na wysokości łokcia. Przyciągnij rękę do klatki piersiowej. Trzymamy. Trzy, dwa, jeden. I rozluźnij. Zmiana ręki. Prosta ręka w łokciu do klatki piersiowej. Drugą chwytamy za i przyciągamy do klaty. Trzymamy. piętnaście sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I przerwa. Rozluźnij nogi. Rozluźnij ręce. Powolutku wstajemy. Dziękuję za wspólny popołudniowy trening. Mam nadzieję, że spaliliśmy zbędne kalorie. Dzięki i do zobaczenia na kolejnych zajęciach. Cześć!